Kontynuujemy Clive Barker's Jericho, rozdział 3, Imperium Rzymskie, rok 38. Wciąż jeszcze jest nasza era po Chrystusie. Misja trzecia, Dekadencja. Dekadencka natura mieszkańców zmieniła łaźnie w wyszukane sale tortur. Kałuże wymiocin, <laughs> litry krwi i eksperymentów uzupełniają widok tortur i praktyk sadomasochistycznych. Czyli się naparzają własne ciała. To może teraz tym Jonesem posterujemy i postaram się wykonywać astralne podpalenia.
You want a piece of me?
Num 2 lub num 3 rzucić klątwę albo pirokineza, a se podpalimy.
Targets incoming, sir.
Tylko że to jest pojedynczo niestety. Jakoś się nie chce spalić do końca. Walnął tego. A num 2 rzucimy. Przytrzymamy ich troszkę. I oni się już odsłaniają w całej okazałości. Widzicie? Tylko że to za długo trwa moim zdaniem. A, wezmę tego.
Hostile forces neutralized.
Muzyczka jakaś taka dziwna tu jest. Panuje, ale to architektura jest zajebista tego poziomu. What the fuck?
I got something for you!
Tak, mam dla ciebie ogień. A, ten, sukinsyn.
Jones is down!
Zajebał Jonesa.
I guess beer's on me.
Ta. Lecz tam, lecz, lecz.
Thank you, sir.
I've got something for you. He's down!
Where am I? Oh. Jesus Christ.
Ha, spadasz.
I'm coming, Simone! Just hold on!
Dobra.
I'm sorry, sir. I won't let it happen again.
Odsłaniasz się, gościu. Ta. Walnął, ale nie zranił.
Replenish, sir.
No, rzuć tylko tą włócznią, sykisynu.
Reloading, sir.
Feeding time. A nie zdążyłeś, kutasie. Koniec batalii?
There's another one.
Koniec. Nie, jeszcze nie. To zamiast Jonesem robić pirokinezę, to można robić Delgadem, to samo. Tylko że on nie wykorzystuje energii, Jones. A ten musi poczekać na ładowanie energii. O. Widzicie? Podpaliłem sukinsyna, ale nie został zabity. Haha.
You read my mind.
Dobra. A i tutaj trzeba robić jednak Jonesa.
Grace of God.
No jednak się trzeba w niego zamienić. I zrobić przeskok przeciwników, żeby otworzyć wajchę i bramę z drugiej strony wajchą. Bo tutaj się nie da tak.
There's the kid again. Jones, get me closer.
No właśnie, dziecko. I tu po przeciwnik...
I think it wants us to jump from man to man, Jones.
Tak, skakać z przeciwnika do przeciwnika, aż on się tam pojawi.
Let's do it.
O.
That's the way. Jump to the next one.
Tam jest następny. W oddali. I tam jest ostatni. Akuratnie zbliżył się do wajchy. Jest.
Target in range.
Tango ahead.
A może jednak
Reloading.
A num 3, nie num 1. Palicie się.
Jesus Christ on a crutch.
Dobrze.
Is this what you want?
Dobrze. Haha, dobrze. Wszyscy zostali zabici.
What? That's all of them?
No na razie tak.
Can I help you?
Jeszcze będą ci chyba wyznawcy pierwszego stopnia. <laughs> Mam nadzieję. A tu jest podniesienie kraty.
More ammo. Cool.
Tu są kolejni centurioni.
Take him out.
Ross, company.
A, dostaje obrażenie od ognia, widzicie? Albo oni w niego tak strzelają. A, są wyznawcy. <laughs>
That's a kill.
Będą tutaj, będą. No jest. Yeah. No kurde, włączaj żeż to, ludzie. Pięknie. Walcie w niego. Haha, pięknie. Bez mojej ingerencji.
Hostiles in sight.
Rozsadzili mu łeb. Yeah.
What we do without you, Simone?
Jak się wygiął. Następny idzie. Tak. Już to nie jest takie śmieszne, jak było w poprzedniej misji.
Doing okay?
Tutaj rozkazów nie muszę wydawać, sami idą. Odpowiednio się sami ustawiają.
Ah! Gross!
Co? Koniec misji? Bo tu jest ciemno, nie ma nic dalej. Nie, no jest dalej coś. Czekajcie, tylko za... A, tu jest ciemno. Koniec.